Hej, hej, ok. Mamy godzinę prawie już dziewiętnastą, zaraz będzie karmienie. I tak wygląda akwarium właśnie już o tej porze. To było wzdłuż, a tak się przedstawia już po tej całej demolce, wyklarowane, wyczyszczone. I przypomnę, jeszcze gąbki nie zmieniałem, będę musiał w końcu dzisiaj zmienić. O, na świeższą. No tu rośliny jeszcze niestety nie pozakotwiczane wszystkie, wrzucone jak były na wierzch, te pozostałe tak pływają. No dlaczego? No bo byłem dzisiaj w sklepie i niestety nie dostałem tego żwirku. Muszę poczekać na dostawę. Zobaczę, poczekam. Jak nie, to będę musiał szukać przez internet. Ale generalnie się wyklarowało, wyczyściło. Liczę na to, że dzięki temu glonoza mnie nie dopadnie po tym wszystkim. Co prawda nie dopadła mnie poprzednimi razami, więc liczę cicho na to, że i tym razem mi się upiecze. A mam nadzieję z drugiej strony, że rośliny o, na tym podłożu odbiją i zaczną wyglądać dużo, dużo lepiej. Tak jak poprzednio, gdy to podłoże jeszcze było pod tym piachem, zanim je wyciągnąłem. O, nawet tutaj widać, to lewituje już w powietrzu. Tamta roślinka, trawka. Już korzenie ma nad, nad piachem. Ta już prawie też wychodzi. Już ledwo, ledwo. Muszę to jeszcze po kamyczkami poprzyciskać. No za mało piachu nad tą siatką i niestety to się nie chce trzymać, także będzie tu konieczność dosypania z dwóch woreczków tego żwirku. No dobra, ładnie to wygląda. Jestem nastawiony optymistycznie. Czekamy i obserwujemy, zobaczymy. A spauzuję tylko, zobaczymy, jak tu karma się sypie. Jak podejmują pokarm po tym wszystkim.
No, chyba odłączę, bo dużo sypnęło. A on z reguły dwa razy mi się obraca. Muszę go jeszcze podregulować, tą szczelinę, bo na nowo zasypałem karmą. Za każdym razem to wymaga niestety podregulowania. No, widać, ile tego na dnie tam. Także będę miały co wybierać. Nie ma sensu, żeby on drugi raz zapodał karmę. I tak dużo tego poleciało.
No, widać, że nie wszystkim rybom spieszno do jedzenia. Tak więc chyba nie mają jakiejś tam wielkiej potrzeby przetrwania. Prawdopodobnie ten stres dla nich nie był taki duży. I sobie tutaj grzecznie radzą. No dobra, niech sobie tam wcinają. A ja jestem ciekaw, jak to będzie tutaj się dalej rozwijało. Miejmy nadzieję, że lepiej niż do tej pory. No i jeszcze ostatni rzut oka już z samego wieczora, kiedy już oświetlenie działa w trybie nocnej lampki. Klarowność wody jest na odpowiednim poziomie. Już taka, jaka najczęściej jest pożądana. No, tu cwaniaki się bawią w strumieniu wody. Słabo widać, ale czasami tak sobie gupiki lubią w strumieniu wody się pobawić. No, jeżeli klarowność już jest na odpowiednim poziomie, szansa na glony raczej jest minimalna. Jeszcze po tej całej demolce nie nawoziłem, jedynie dodałem witamin, jedynie dodałem troszeczkę jeszcze yy, mineralizatora, tak, i uzdatniacza wody. Samych nawozów nie dodawałem, czekałem, aż to się wyklaruje, uspokoi i dopiero sobie jutro na spokojnie pomierzę parametry wody i N P K sobie jakoś tam uzupełnię oraz mikro.
No, w wielu wypadkach widzę akwaria na różnych kanałach, gdzie bez takiego grzebania w dnie woda jest mniej klarowna, dużo mniej klarowna, żeby nie powiedzieć mętna, to może nie, ale, ale widać szczególnie tu w tym obszarze pod lampą, jeżeli woda nie jest za yy, bardzo, że tak powiem, nie chcę powiedzieć czysta, tylko szukam słowa, no za bardzo uboga w produkty materii, o tak nazwijmy to, to pod lampą zawsze przy tafli wody i parę centymetrów pod nią uwidacznia się taka gęstsza mgiełka, wtedy, wtedy światło to pokazuje. A jeżeli tak jak tutaj przy tafli wody jest klar i na dole jest klar, no to by raczej wnosiło sugestię, że ta woda jest już naprawdę bez tych zbędnych dodatków, które mogłyby wykorzystać glony do, do ekspansji, tak? Znaczy, jeżeli nie ma składników, którymi glony mogłyby się pożywić, no to raczej ich ekspansja jest wtedy mało prawdopodobna. To jest wszystko zależność kombinacji roślin i światła i właśnie zawartości wody. Jeżeli w zawartości wody będzie tylko tyle różnych składników, z którymi szybko rośliny sobie poradzą i je zasymilują, zużyją, strawią, jak zwał, tak zwał, no to wtedy glony raczej nie mają zbytnio szans. No okej, ja jestem pozytywnej myśli. To wygląda całkiem przyzwoicie po tej demolce. No niestety troszkę jeszcze właśnie widać, tak jak tu, ta siatka już tuż przy brzegu, przy brzegu powierzchni. Niestety, ale nie udało mi się tego zrobić tak jak planowałem, czyli yy, chciałem to zrobić naprawdę płasko. O, tutaj pokażę teraz, odchylę listwę. Warstwa taka gruba jest dosyć tego piachu. Chciałem to zrobić yy, tak, żeby się wszystko w ramach tej listwy zakrywało. No chyba to zrobiłem niedobre, że te worki przesunąłem stąd bardziej tu i tu zrobiłem taki obszar bez worków z tą maflorą i Amazonią dwójką. I dlatego tu mi to podniosło tą warstwę całościowo. No i piachu jak nasypałem, to też Tutaj poszło część w tą, nazwijmy to w cudzysłowie, dziurę, zagłębienie bez tych worków i tu zabrakło na powierzchni na grubszą warstwę. Dlatego trzeba będzie tutaj to wszystko dosypać. Ale to poczekamy, w sklepie się pojawi ten piasek. On jest bardzo dobry, bo on nic dosłownie nie oddaje do wody. Sprawdzony był ładnie yy, testem octowym. Jest rewelacyjny pod tym względem. Dodam, że tej samej firmy grubszej gradacji, oczywiście to u mnie na kanale wszystko jest, można się cofnąć i zobaczyć, bo te testy są. Testy są żwirku o grubszej gradacji tej samej firmy. To są filmy z czasów zakładania akwarium tego, które miałem przed tym, troszkę mniejszego, stało w innym miejscu i z tamtego wszystko zostało przeniesione do tego szkiełka. I tam jest pokazane, jak ten drugi żwirek grubszy, jak pięknie bąbluje w teście octowym, a ten dosłownie nic. Nic a nic. Czyli tutaj można być spokojnym o to, że podłoże te piaskowe, żwirkowe coś do wody dodaje. Nie, ono nic nie dodaje. No, słabo ostrzy, ale... No dobra. To tak jeszcze sobie dla udokumentowania chciałem zobaczyć, znaczy zobaczyć, będę chciał może za jakiś czas zobaczyć, ale chciałem sobie nagrać, żeby właśnie za jakiś czas mógł zobaczyć, jak po takim grzebaniu zachowywało to moje się akwarium historycznie i że już na drugi dzień wieczorem mamy godzinę dwudziestą pierwszą praktycznie i już jest wszystko w najlepszym porządeczku. Ryby też są w dobrej kondycji. Mam nadzieję, że są zadowolone, że im się tu krzywda nie dzieje, bo chyba nie o to nam chodzi, wręcz odwrotnie. Chcemy, żeby mieszkańcy naszych zbiorników byli jak najbardziej zadowoleni. No dobra, bo już mi ręce bolą trzymać ten aparat na wyciągniętych, bo tak już nie chcę być blisko telefonu, jak gadam, bo to wtedy strasznie głośno przestery się robią, bo to muszę kombinować z wyciszaniem troszeczkę. A tak na wyciągniętych rękach to już trochę te łapy mdleją. <laughs> No kurde, ale ładne, ładne, no ładne, no. Nie chodzi mi o to ładne, bo rośliny nie są teraz w najlepszym stanie, to rzecz dyskusyjna, czy to jest ładne to akwarium. Ale te kolory, ta klarowność tej wody, to naprawdę cieszy oko, a jak jeszcze rośliny, odbi-, że tak powiem, odbiją, nabiorą kondycji, och, to się spodziewam, że to będzie naprawdę cieszyło wtedy. Jeszcze bardziej. No to hej, hej. Będę dokumentował, będę pokazywał, będziemy wszystko widzieć. Jak na dłoni. Tymczasem hej.